3000 zł i to bez żadnych wniosków, bez kolejek, bez papierowej biurokracji? Tak, dobrze słyszycie, 3000 zł może trafić prosto na wasze konto, a wy nawet nie musicie o to prosić. Wiem, że brzmi to jak bajka, prawda? Ale dzisiaj pokażę wam, że to wcale nie jest złudzenie. To prawdziwa szansa, o której każdy senior powinien wiedzieć. Nazywam się Maria i od lat pomagam polskim emerytom i rencistom rozumieć ich prawa i możliwości. Wiem, jak często czujecie się zagubieni w gąszczu przepisów, jak trudno jest czasem zrozumieć, co właściwie wam się należy. Dlatego dzisiaj chcę z wami porozmawiać jak przyjaciółka, szczerze, jasno i po ludzku, o tym, co naprawdę oznacza ta informacja o 3000 zł od ZUS. Ta premia nie jest przypadkowa. Rząd wie, jak trudne były ostatnie lata dla seniorów. Rosnące ceny, drożejące leki, rachunki, które pną się w górę, to wszystko odczuwacie na własnej skórze każdego dnia. I właśnie dlatego wprowadzono rozwiązania, które mają pomóc tym, którzy całe życie ciężko pracowali i zasługują na spokojną, godną jesień życia. Ta wypłata to nie jałmużna, to uznanie waszego wkładu w budowanie tego kraju. Ale kto dokładnie może liczyć na te pieniądze? Czy wszyscy seniorowie otrzymają te premie? Czy są jakieś warunki, które trzeba spełnić? I co najważniejsze, kiedy te pieniądze mogą trafić na wasze konta? Na te wszystkie pytania odpowiem w tym filmie, krok po kroku, tak żebyście wszystko dokładnie zrozumieli. Zostańcie więc ze mną do końca tego materiału, bo wyjaśnię wam dokładnie, jak to wszystko działa. A jeśli informacje, które dzisiaj usłyszycie, będą dla was przydatne, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych ważnych wiadomości dla seniorów i podzielcie się w komentarzach swoimi przemyśleniami. Zaczynamy! Zanim przejdziemy do sedna sprawy, chciałabym, żebyście przez chwilę pomyśleli o swoim życiu. Pomyślcie o tych wszystkich latach, kiedy wstawaliście o świcie, żeby iść do pracy. O tych zimowych poran, kiedy jeszcze było ciemno, a wy już byliście w drodze do fabryki, do szkoły, do biura, na pole. Pomyślcie o tych wszystkich latach, kiedy odkładaliście z każdej pensji składki na ZUS, wierząc, że kiedyś to się zwróci, że system zaopiekuje się wami, kiedy przyjdzie czas na emeryturę. I wiecie co? Ten czas przyszedł. I dzisiaj ten system, który przez lata budowaliście swoją ciężką pracą, stara się wam pomóc w najlepszy możliwy sposób. Zakład Ubezpieczeń Społecznych, o którym dzisiaj mówimy, to nie jest jakaś abstrakcyjna instytucja gdzieś daleko. To jest system, który funkcjonuje dla was i dzięki wam. Każda złotówka, którą tam wpłacaliście przez lata swojej pracy, była inwestycją w waszą przyszłość. I teraz, kiedy jesteście na emeryturze lub rencie, ten system ma obowiązek się wami zatroszczyć. Dlatego właśnie powstają różne programy wsparcia, dodatki, premie, wszystko po to, żeby wasze życie było choć trochę łatwiejsze. Ta premia 3000 zł, o której dzisiaj rozmawiamy, nie wzięła się znikąd. Jest wynikiem długich dyskusji, analiz i przede wszystkim zrozumienia, że polscy seniorzy potrzebują wsparcia. Ostatnie lata były wyjątkowo trudne dla każdego, ale szczególnie dla osób starszych. Inflacja poszybowała w górę tak szybko, że emerytury, które jeszcze niedawno wydawały się wystarczające, nagle przestały starczać nawet na podstawowe potrzeby.
Chleb zdrożał, masło zdrożało, leki, o których nie wspomnę, kosztują czasem więcej niż pół emerytury. I rząd to widzi. Widzi, że ci, którzy zbudowali ten kraj, którzy pracowali przez całe swoje życie, nagle muszą liczyć każdą złotówkę i zastanawiać się, czy starczy im na leki, czy na jedzenie. Dlatego właśnie wprowadzono szereg programów pomocowych. Być może słyszeliście o 14. emeryturze, która pojawiła się kilka lat temu jako dodatkowe wsparcie dla seniorów. To była pierwsza taka inicjatywa na większą skalę, która pokazała, że państwo pamięta o swoich najstarszych obywatelach. 14. emerytura to dodatkowe świadczenie wypłacane raz w roku, zazwyczaj jesienią, które ma pomóc seniorom w pokryciu rosnących kosztów życia. I wiecie co? To nie był jednorazowy gest. 14. emerytura stała się stałym elementem systemu, coś, na co można liczyć każdego roku. To dało wielu z Was poczucie bezpieczeństwa i ulgi, że można zaplanować większe wydatki, zrobić zapasy na zimę, kupić potrzebne leki. Ale rząd nie poprzestał na 14. Pojawiła się też 13. emerytura, czyli dodatkowe świadczenie wypłacane wiosną. Wyobraźcie sobie, dwa razy w roku seniorzy otrzymują dodatkowe pieniądze, które pomagają im przetrwać trudniejsze miesiące. To nie są małe kwoty, mówimy tu o tysiącach złotych, które mogą naprawdę zmienić jakość życia. Dla wielu z Was to oznacza możliwość kupienia nowych okularów, naprawienia zębów, wymiany zużytego sprzętu w domu czy po prostu trochę większego spokoju finansowego. I to jest właśnie cel tych programów, dać Wam poczucie, że nie jesteście sami, że system o Was pamięta. Teraz wróćmy do tych 3000 złotych, o których mowa w tytule. Skąd się wzięła ta kwota i co dokładnie oznacza? Otóż w ostatnich miesiącach media zaczęły rozpisywać się o możliwości wprowadzenia kolejnej premii dla seniorów, właśnie w wysokości 3000 zł. Ta informacja pojawiła się w kontekście różnych projektów ustaw i propozycji rządowych mających na celu dalsze wsparcie najstarszych Polaków. Niektóre źródła mówiły o jednorazowej wypłacie, inne o dodatkowym świadczeniu dla tych, którzy spełniają określone kryteria. Ale najważniejsze pytanie brzmi, czy to naprawdę dotyczy wszystkich seniorów powyżej 65 roku życia? I czy faktycznie nie trzeba składać żadnych wniosków? Odpowiedź jest nieco bardziej złożona, ale proszę, zostańcie ze mną, bo wszystko wyjaśnię krok po kroku. Przede wszystkim musimy zrozumieć, że takie premie i dodatki są zazwyczaj przyznawane automatycznie przez ZUS osobom, które już pobierają świadczenia emerytalne lub rentowe. To oznacza, że jeśli jesteście już w systemie, jeśli ZUS ma wasze dane i regularnie wypłaca wam emeryturę czy rentę, to w przypadku wprowadzenia takiej premii nie musicie składać dodatkowych wniosków. System sam sprawdzi, czy spełniacie kryteria i jeśli tak, pieniądze trafią na wasze konto razem z regularną wypłatą lub w osobnym terminie. To jest ogromna zaleta obecnego systemu.
Pamiętam czasy, kiedy każdy dodatek, każda pomoc wymagała wypełnienia skomplikowanych formularzy, dostarczenia zaświadczeń, stania w długich kolejkach. Dzisiaj jest inaczej. ZUS zdigitalizował się, system działa sprawniej, a większość świadczeń jest przyznawana automatycznie. Oczywiście nadal zdarzają się sytuacje, które wymagają osobistej wizyty czy złożenia dokumentów, ale w przypadku ogólnokrajowych programów pomocowych, takich jak 14 czy 13 emerytura, wszystko odbywa się bez waszego udziału. Wystarczy, że jesteście beneficjentami systemu. Ale kto konkretnie może liczyć na tę premię 3000 zł? Tutaj musimy być szczerzy i uczciwie. Nie wszystkie informacje, które krążą w mediach, są w pełni dokładne. Czasami nagłówki są sformułowane w sposób, który może wprowadzać w błąd. Dlatego tak ważne jest, żeby dokładnie sprawdzać źródła i nie opierać się wyłącznie na tym, co przeczytacie w jednym artykule czy usłyszycie od sąsiadki. I właśnie dlatego robię ten film, żeby wyjaśnić Wam, co jest prawdą, a co wymaga doprecyzowania. W rzeczywistości taka premia 3000 zł może być częścią szerszego programu pomocowego, który ma określone kryteria kwalifikacyjne. Na przykład może być przeznaczona dla seniorów, których emerytury nie przekraczają określonego progu dochodowego. To jest częsta praktyka w przypadku świadczeń pomocowych, są one kierowane do tych, którzy najbardziej tego potrzebują. Jeśli wasza emerytura jest stosunkowo wysoka, może się okazać, że nie kwalifikujecie się do takiego dodatku. Ale jeśli należycie do grupy osób o niższych dochodach, wtedy taka premia może być dla was przeznaczona. Innym możliwym kryterium może być wiek. Tytuł mówi o seniorach powyżej 65 roku życia, co sugeruje, że to właśnie ta grupa jest głównymi beneficjentami. I to ma sens, osoby powyżej 65 są zazwyczaj już kilka czy kilkanaście lat na emeryturze, ich oszczędności mogły się wyczerpać, a koszty życia związane z wiekiem, jak leki, opieka medyczna, pomoc w codziennych czynnościach, rosną. Dlatego właśnie ta grupa jest często w centrum uwagi rządowych programów pomocowych. Chciałabym teraz opowiedzieć Wam historię pani Zofii, mojej sąsiadki z bloku. Pani Zofia ma 72 lata, całe życie przepracowała w szpitalu jako pielęgniarka. Przez te wszystkie lata ciężkiej pracy zarabiała skromnie, więc jej emerytura nie jest wysoka, około 1400 zł miesięcznie. Kiedy w zeszłym roku usłyszała o 14 emeryturze, była sceptyczna. Maria, powiedziała mi, ja już nie wierzę w takie bajki. Pewnie znowu trzeba będzie latać po urzędach, a na końcu się okaże, że ja się nie kwalifikuję. Ale wiecie co? Kiedy przyszedł termin wypłaty, na jej konto wpłynęła dodatkowa kwota, bez żadnego wysiłku z jej strony. Zadzwoniła do mnie wtedy, wzruszona prawie do łez. Nawet nie musiałam nic robić, powiedziała. Po prostu przyszło. Za te pieniądze pani Zofia kupiła sobie nowe okulary, na które oszczędzała od miesięcy, i zrobiła zapasy leków na zimę. To może wydawać się małą rzeczą, ale dla niej to była ogromna ulga i poczucie, że ktoś o niej pamięta. Takie historie pokazują, jak ważne są te programy pomocowe. To nie są abstrakcyjne liczby czy polityczne obietnice, to jest konkretna pomoc dla konkretnych ludzi. Dla was.
Dla waszych przyjaciół, sąsiadów, członków rodziny. Dla wszystkich, którzy przepracowali całe życie i teraz zasługują na spokój i godne warunki. Wracając do kwestii 3000 zł, nawet jeśli ostateczne szczegóły programu mogą się różnić od tego, co sugeruje nagłówek, najważniejsze jest to, że kierunek jest dobry. Państwo polskie coraz bardziej dostrzega potrzeby seniorów i wprowadza rozwiązania, które mają poprawić wasze życie. Czy będzie to dokładnie 3000 zł w formie jednorazowej premii? A może będzie to seria mniejszych wypłat rozłożonych w czasie? A może dodatkowe świadczenie dla określonej grupy seniorów? To wszystko zależy od konkretnych przepisów, które są w trakcie tworzenia lub już wdrażane. Co ważne, nawet jeśli konkretna kwota czy termin mogą się różnić, trend jest jasny, wsparcie dla seniorów będzie się zwiększać. Rząd rozumie, że starzejące się społeczeństwo to jedno z największych wyzwań współczesnej Polski i stara się na to odpowiedzieć konkretnymi działaniami. Obok 13 i 14 emerytury pojawiają się kolejne propozycje, dodatki osłonowe, dopłaty do energii, zwolnienia z opłat, programy mieszkaniowe dla seniorów. To wszystko razem tworzy coraz bardziej kompleksową siatkę bezpieczeństwa dla najstarszych Polaków. Chciałabym też, żebyście zrozumieli, jak działa system przyznawania takich świadczeń. Kiedy rząd decyduje się na wprowadzenie nowego dodatku czy premii, najpierw musi to przejść przez cały proces legislacyjny. Najpierw powstaje projekt ustawy, który jest konsultowany, poprawiany, głosowany w parlamencie. Dopiero po uchwaleniu ustawy i jej opublikowaniu w Dzienniku Ustaw ZUS otrzymuje polecenie wdrożenia nowego świadczenia. To zajmuje czas, często kilka miesięcy od momentu ogłoszenia pomysłu do faktycznej wypłaty pieniędzy. Dlatego tak ważne jest, żeby być cierpliwym i śledzić oficjalne komunikaty.